No i słuchaj, słuchaj, słuchajcie, słuchaj, słuchajcie, a z, słuchajcie, a znajdziecie, a będzie wam dane. Słuchajcie, kochani, tutaj laptop Lenovo w pół już tu pewne elementy wymontowałem, C D ROM, RAM przes-, przekładałem, wszystko tu przełożyłem, podłączyłem pod zewnętrzny monitor, e, BIOS wyresetowałem, mm, no i co? Coś tu się odzywa, coś tu się odzywa, ale wnioskuję, że w naszym laptopie może być albo dwie rzeczy wnioskuję, albo matryca, teraz tu się restartuje, bo nie ma dysku, więc nie ma z czego zabutować systemu i szuka, e, albo matryca laptopa, albo co więcej, raczej bym stawiał na taśmę, ponieważ matryca też momentami wyświetlała, e, obraz. Wtedy, kiedy ją tutaj szarpałem nieźle, to wtedy wyświetlała obraz przez chwilę, ale widzicie, na zewnętrznym monitorze komputer jest stabilny, to znaczy cyklicznie pokazuje to, co powinien pokazywać w takim wydaniu, a więc działamy, rozkładamy laptopa.